Co tam słychać YouTube? Wielki powrót. Robimy wielki powrót. Dzisiaj zobaczycie podsumowanie mojego prepa na filmie. Także ja się rozgrzewam i zobaczycie dzisiejszy mój trening pull. Dobra, trening zaczniemy sobie śmiesznym ćwiczeniem, które sam wymyśliłem. To znaczy, zaczęliśmy tak w sumie trening od y, zrobienia sześciu minut na bieżni. Będę się starał podnosić temperaturę ciała przed treningiem. Zrobiłem sobie w zeszłym tygodniu za dużą objętość na bieganiu, bo nie mogłem się zregenerować na yy, serię, na serię. Po prostu ławka mi stanęła w miejscu. Także to jest znak do tego, że, że gdzieś tam za mocno przytyrałem treningowo. Jeszcze nie mam tej regeneracji. Okej. Dobra. pięćdziesiąt pięć na dwanaście. Zaraz dodamy sześćdziesiąt pięć. No i zobaczymy. To ćwiczonko jest nowe, bo plan treningowy sobie pisałem w szkole na kartce dzisiaj. Jeszcze jest w stanie realizacji. Ale co dodam? A więc tak, mój prep trwał dwadzieścia cztery tygodnie.
Podczas prepa udało się dwudziestoczterotygodniowego z wagi osiemdziesiąt dwa i pół zejść do wagi sześćdziesiąt dziewięć sto pięćdziesiąt. Tyle dokładnie było na ważeniu. Udało się wykręcić sto procent. Taki był zamiar, taki był cel, który się udało osiągnąć. Trenowałem, e, planem push-pull, gdzie w pushu robiłem czwóry, a w pullu robiłem dwóje i dupę. Najwięcej ile robiłem cardio. Zrobiłem, najwięcej robiłem pięćdziesiąt pięć minut dziennie. To był maks, ale najczęściej robiłem po treningu pół godziny. No i raczej to nie było wyższe. Mm, bo ja wybierałem kroki. Robiłem po dziewiętnaście tysięcy kroków. I'm taking twenty-seven and a half and dream to do this for more than twelve reps. Okej, lecimy foczki. Kurde. Okej. Czyli w sumie zrobiłem osiemnaście ruchów. Klasa. Kurde. No. Taki progres mogę mieć, bo ja liczę nawet te ze szraksami, że dopiero, dopiero ten ostatni szrak, jak jest taki mega ciężki, to to jest ostatnie powtórzenie, nie? Focze, wiosło, ale pod, pod takim skosem, no bo mi zależy na tym najwyższym szczeblu pleców, nie? I właśnie e, zaczynam sobie tym ćwiczeniem trening, no, ale lecąc dalej. W każdym tygodniu e, zrobiłem, prawie w każdym, e, pod koniec prepa robiłem, e, nie, tak w połowie prepa nie zrobiłem czasami refeedu, kiedy już poszedłem do Wiktora, trenera. No to było z dwa tygodnie, trzy, bez refeedu, ale przez całą redukcję tak to trzymałem refeedy i zrobiłem jednego diet breaka, czyli Zwykły tydzień wyglądał tak, że miałem pięć dni deficyt i dwa dni refeedu. I w refeedy więcej odpoczywałem i w ogóle. Dało to mega robotę zrobiło. Możesz przejść, no spokojnie. E, jeden diet break wyszedł niechcąco, e, gdzieś tam, bo wyjechałem do Warszawy. No i tak wyszło w sumie. I były takie cztery dni diet breaka, nie? A tak to ciągle był e, tylko refeedy. Okej. Wielka próba zrobienia sześćdziesięciu pięciu kilogramów w hip thruście, jednonóż. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wchodzimy pod maszynę. Sam to wymyśliłem. Nie no, gdzieś to widziałem, ale... Okej. Też dwanaście. Prawie. Osiem. Dziewięć. Dobra, a na drugą nogę dziewięć. A to przez to, że przerwy nie zrobiłem pomiędzy nogami. No, na drugą, na trzecią serię weźmiemy sobie siedemdziesiąt pięć. Zrobimy jedną nogę, przerwę i dopiero drugą. Około osiem mm, tych całych ruchów jakby i reszta, czyli te pięć szragów, nie? No, czyli spoko. Można jeszcze dowalić ciężaru. No ale fajny wynik. Lecimy dalej z ćwiczonkami. Ale tylko napomnę, że cześć, że jakie były zmiany mentalne podczas prepa. Po pierwsze, wdzięczność, produktywność i myślę, że takie większe przeżywanie każdego momentu w życiu. Nie wiem dlaczego, No ale tak, na przykład jak jest, myślicie tylko o jedzeniu, to zaczynacie doceniać każdy jeden posiłek, nie? Nie wpychacie w siebie jedzenia, tylko wy je konsumujecie, żyjecie chwilą. E, jesteście bardziej życzliwi, doceniacie każdego człowieka. A produktywność? Dlatego, że nie chcecie myśleć o jedzeniu i musicie czymś zająć głowę. I robicie nagle mnóstwo rzeczy. Nagle macie więcej czasu. Ale pod koniec zauważyłem, że ten czas leciał mega, mega szybko. Dobra, dwanaście. O, weszło. Kolejne celne spostrzeżenie na redukcji. W sumie w nawiązaniu do tamtego, że jak macie taki cel główny, zawody, to wtedy reszta celi, czyli na przykład sprawdzian z czegoś, schodzi na drugi plan. Macie zero stresu przed nim. Eee, inne jeszcze? Znaczy kolejne spostrzeżenie. dziewiętnaście tysięcy kroków to za dużo. Kiedy miałem tydzień najcięższy, czyli tysiąc siedemset pięćdziesiąt pięć kalorii, w którym utrzymałem dziewiętnaście tysięcy kroków, no to już miałem takie bóle łydek, że nie byłem w stanie normalnie postawić stopy. Najgorsze wtedy były treningi, czyli trening wyglądał tak, że przyszedłem, wziąłem hantel do ręki, zrobiłem po jednej serii mega daleko od upadku na każdą partię i wyszedłem, bo nie dałem rady. Po prostu, nie wiem, myślałem, że się pożygam, czy coś takiego. Okropne. Kolejne podsumowanie redukcji. Eee, co bym tam chciał powiedzieć? Aha. Jaki był cel? Cel przebicie pięć.
Cel zrealizowany. No i wystarczy jedno powtórzenie, jest ok. Wracamy na dziewięćdziesiąt pięć, bo tu są trzy serie. Dobra, ale tak na szybko wracając do tego, jaki był cel. Założeniem prepa było wykrzesanie stu procent z mojego ciała. Czyli z gościa, który miał zero kondycji, dużo siły i zawsze chodził podlany, zawsze wszyscy mnie kojarzyli z tym, że no ja mam coś do jedzenia zawsze ze sobą, nie? E, w sumie to odbiłem już siedem kilogramów, ale dobra. E, wykrzesałem. Były prążki na dupie, były widoczne dwójki. No, po prostu osiągnąłem to, co chciałem. Zrobiłem sto procent z mojego ciała. Dałem z siebie sto procent i dlatego wyszedłem i jestem zadowolony ze swojej formy i z tego, co zrobiłem. Cel został osiągnięty. Trzecie miejsce w juniorach w Niemczech i drugie miejsce wicemistrzostwo Polski w zawodach W N B F Poland w kategorii U dwadzieścia. Waga sześćdziesiąt dziewięć sto, ale jakie teraz są nowe cele i założenia? Do czego teraz będę dążył? Czyli odpowiadając pytanie, które było w Q and A na Instagramie, pozdrawiam. Co dalej? Dobra, łydeczka. Ostatnio stówka szła na osiem niecałe. Więc zobaczmy, jak to pójdzie. Raz, dwa. Oczywiście nie doprostowujemy kostki specjalnie. Trzy, cztery, Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No i o to właśnie chodziło. Elegancko. I druga nóżka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Klasa. Dobra. Przed określeniem następnego celu musimy podziękować za to, co było. Więc chciałbym bardzo serdecznie podziękować za całe moje przygotowania. Numero uno, Panu Bogu, za to, że mogłem w ogóle to zrobić. Numero dos, trenerowi Wiktorowi, mojemu przyjacielowi, który przygotował mnie do zawodów. Pod koniec, gdzie nie miałem tego obiektywnego spojrzenia, to on nad wszystkim czuwał. On mi rozpisywał dietę jak w Auschwitz. Nie no, bez przesady, ale wiecie, o co chodzi. E, numero trzy. <laughs> Mojej dziewczynie, Blance, która była ze mną, była moim psychologiem sportowym do samego końca, kiedy miałem najgorsze załamania. Cztery, rodzinie, e, dzięki której tego prepa mogłem przeprowadzić, e, że mogli się ze mną użerać w domu, bo czasami było serio bardzo nieciekawie. No i pięć, widzom, podopiecznym, za to, że byli ze mną, za to, że oglądacie to, za to, że podopiecznym, za to, że e, jednak wybierają mnie jako swojego trenera, chcą mi zaufać. No i to też jest jednak sponsorowanie moich zawodów, nie? To nie jest za darmo.
Dobra, a więc szybkie omówienie celi na tą masę. Po pierwsze, teraz dwanaście tygodni lecimy na surplusie, żeby odnowić hormony i wrócić do siły. Po drugie, e, zawody z wyciskania w Międzylesiu za cztery tygodnie i w marcu zawody. No i po tych dwunastu tygodniach minicut i powrót do formy. Nie wiem, czy wy w ogóle zauważyliście, ale ja mam koszuleczkę od W N B F Germany. Przez cały trening nosiłem. Dobra. Szybkie podsumowanie, e, treningu. Wleciał pull. Wszędzie dodałem, e, kilogramy i powtórzenia. To znaczy, że w końcu się zregenerowałem, także super. Idę jeszcze na bieżnię dobić kroki. Na razie trzy tysiące czterysta kalorii wlatuje, to znaczy od dzisiaj zamierzam przez przyszły tydzień, no bo jednak przytycie sie-, siedmiu kilogramów w dwa tygodnie, no jak wiecie, jadłem więcej niż trzy tysiące czterysta. Nie jestem z tego dumny, ale no po prostu, wiecie, potrzebowałem tego. Cały prep myślałem sobie, że jak będę na masie, to wjadę na stację benzynową, kupię sobie ciastka, wsiądę do auta i je zjem. I tak właśnie zrobiłem. Bo po prostu takie miałem mikromarzenie, nie? I je spełniłem. E, przy montażu filmu jeszcze dogram pewnie medale i jak coś mi wpadnie do głowy, a jak wy macie jakieś pytania co do prepa, może tej masy, no to dawajcie znać. Aha! Główny cel na przyszłe zawody: zdobycie karty pro i wyjście w wadze bliżej osiemdziesięciu niż siedemdziesięciu na scenę.